Notes.
trzydzieści dwa
Będziesz na dole, a ja
Tak, trzymam już do bułki.
Notes.
Tutaj jest.
Dobra, to, to pójdzie o tu, bo...
Pójdę na coś twardego. O, tak. Jak się nie mogłem myślić. To jest telefon.
Cześć, to ja W Z X siedem, a dzisiaj jest jedenasty dzień grudnia. A co za tym idzie? osiem dni do odbioru prezentów. Czajcie to. A do Wigilii pozostało tylko trzynaście dni. Malutko. No więc zapraszam. No więc y, mamy kalendarz i sobie otwieramy kalendarz, bo ten kalendarz jest naprawdę fajny. Jest tu dużo rzeczy w tym kalendarzu, więc weźmy, otwórzmy sobie ten kalendarz i znajdźmy odpowiedni numerek na tym kalendarzu. Jest ten numerek o tutaj na tym kalendarzu. Oj, złama... Zagiąłem trochę kalendarz. Wyciągam słodkość z kalendarza i próbuję teraz słodkość. I próbuję teraz słodkość z <laughs> Ta słodkość z kalendarza jest naprawdę dobra. Ten kalendarz naprawdę dobry. <laughs>